Przemysław Czarnek w jednym z publicystycznych programów w telewizji Polsat News odniósł się do ewentualnej koalicji Prawa i Sprawiedliwości z Konfederacją. Powiedział także o napięciach na linii Kaczyński-Mentzen.
Chodzi tutaj przede wszystkim o nieprzyjemną wymianę zdań rozpoczętą przez Sławomira Mentzena, więc ja, jeśli pan mówi o konflikcie między Prawem i Sprawiedliwością a Konfederacją, to ja takiego nie widzę. Jeśli chodzi o jakieś niepoważne zachowanie Sławomira Mentzena względem, to jest najdelikatniejsze słowo, względem Jarosława Kaczyńskiego, a można to nazwać obraźliwym zachowaniem, no to ono ma fakt. Nie wiem, co się stało, ma miejsce i to jest fakt. Nie wiem, co się stało ze Sławomirem Mentzenem po 1 czerwca, zwłaszcza po 18 maja, czy te 15%, czy tylko 15%, czy miał nadzieję na drugą turę. W każdym razie tutaj też apeluję o rozwagę i rozsądek. Mamy tutaj rzeczywiście sporą różnicę zdań w wielu kwestiach, zwłaszcza z ugrupowaniem Sławomira Mentzena, w mniejszym stopniu z ugrupowaniem Krzysztofa Bosaka i Ruchem Narodowym, zwłaszcza jeśli chodzi o kwestie gospodarcze, a zwłaszcza jeśli chodzi o społeczne, bo gospodarcze w mniejszym zakresie.
Ale panie ministrze, bo pan mówi, że to słowo...
Ale to nie jest powód do tego, żeby inwektywy rzucać pod adresem pana prezesa Kaczyńskiego publicznie.
Nie, to nawet nie chodzi o inwektywy, tylko Jarosław Kaczyński przecież też mówi, że kto będzie współpracował z Platformą, ten będzie zdradzał, że to jest darwinizm społeczny, to co proponuje Konfederacja w swoim programie, że w zasadzie no, nie ma o czym rozmawiać, że to nie są nasi sojusznicy.
Odpowiedział.
Jeszcze nawet była mowa o tym, że Jarosław Kaczyński chciałby, żeby PiS miał 40% i żeby w ogóle Konfederacja była niepotrzebna. No to nie jest jednostronna wymiana zdań.
No ale panie redaktorze, a cóż jest złego w tym, że prezes Prawa i Sprawiedliwości chciałby, żeby Prawo i Sprawiedliwość miało 40%?
Nie, to chcieć to nie ma nic złego, tylko chodzi o wymianę zdań.
Wszak Prawo i Sprawiedliwość miało już nawet 45% poparcia w wyborach do Parlamentu Europejskiego w 2018 czy 2019 roku na wiosnę.
Bo badacze mówią, że dzisiaj to jest raczej niemożliwe, bo macie około 30.
W związku z tym, no wie pan, w 2015 roku niemożliwe było 37% i samodzielne rządy, a jednak się stały, więc no, rolą lidera partii politycznej jest zagrzewanie do walki o jak najlepsze wyniki członków tej partii. To robi prezes Prawa i Sprawiedliwości. No, to tak jakbyśmy mieli pretensje, że Konfederacja chce mieć powyżej 20%. No chce, no każda partia chce mieć poparcie, więc to nie jest żaden problem.
Nie no, wiadomo, że każda partia chce mieć i chce wygrać, ale przecież nie może pan zaprzeczyć, że jest konflikt, że Jarosław Kaczyński też mówi o Konfederacji pewne rzeczy i zastanawiam się, czy to marzenie profesora Andrzeja Nowaka, do którego czasami wracam, bo to jest takie wyraźnie wyartykułowane, że ma odbudować się wielka prawica właśnie z Konfederacją i PiS-em, czy to nie jest według pana przekreślone na prawicy?
Problemem jest to, no to nie, absolutnie nie.
Że po tej wymianie zdań po prostu nie będzie o czym rozmawiać, bo tu jest darwinizm społeczny, a tutaj jest jakieś, jeszcze też padają poważne określenia wobec Jarosława Kaczyńskiego.
Absolutnie nie. Żeby mówić o koalicjach, to musi być przestrzeń i okoliczności, które tej koalicji sprzyjają. Póki co takiej przestrzeni, okoliczności nie ma. Pewnie Tę nową przestrzeń i okoliczności wyłonią nowe wybory parlamentarne, które regularnie odbędą się dopiero za 2 lata, jeśli one będą za 2 lata. I wtedy będziemy mówić o koalicjach. Póki co jest rywalizacja na scenie politycznej także na prawicy. I dopóki to jest rywalizacja, także na poglądy, jak na przykład ścierał się Mateusz Morawiecki ze Sławomirem Mentzenem na tym słynnym piwie Mentzena, gdzie Mentzen dostał rzeczywiście sporą lekcję tego, jak wygląda polityka europejska i przegrał tę rywalizację. No to są rzeczy, które są bardzo dobre. Nie akceptujemy natomiast sytuacji, w której my na przykład ogłaszamy naszą deklarację polską, zachęcamy do rozmowy na ten temat, a spotykamy się z jakimiś okrzykami w rodzaju to nie my was potrzebujemy, tylko wy nas. Musiałem odpowiedzieć wtedy Sławomirowi Mentzenowi, ani my was, ani wy nas, tylko Polska potrzebuje dobrego rządu. A już tym bardziej nie akceptujemy nawoływania, żebyśmy nic się nie odzywali, bo Konfederacja może robić co chce. Nie. Konfederacja ma swój program, my mamy swój program, możemy rywalizować. Tylko epitety w rodzaju no, jest winien śmierci samobójczej Andrzeja Leppera bądź choroby śmiertelnej, czy bardzo mocnej, bardzo, bardzo niebezpiecznej Zbigniewa Ziobro, to są rzeczy, które już przekraczają poziom jakiejkolwiek debaty, także daleko posuniętej.
Ja to raczej zrozumiałem tak, nie, to pan to tak interpretuje, panie ministrze, ja to zrozumiałem raczej tak, że po prostu lider Konfederacji mówił, że kto z PiS-em się zadaje politycznie, ten politycznie przegrywa, no bo Lepper przegrał politycznie, Zbigniew Ziobro został wchłonięty, jego partia.
Przyzna pan, że Sławomir Mentzen,
Już nie mówię o Jarosławie Gowinie, który w ogóle zniknął z pola widzenia.
przyzna pan redaktor, że teraz spłaszcza pan rzeczywistość, bo przecież wyraźnie pan widział i słyszał, co powiedział Sławomir Mentzen.
Nie, ja po prostu zawsze to chcę widzieć w dobrej barwie, to znaczy, jeżeli ktoś tak mówi, to chodzi o politykę, a nie o to, że jest winny śmierci Leppera.
Nie mówił o tylko... No ale my też. My też. No i te trzy zdania, no i to już jest obraza.
Ale pan to zrozumiał tak, że Mentzen oskarża Kaczyńskiego o śmierć Leppera?
Oczywiście, że tak. Gdyby ktoś mi powiedział tak, gdyby ktoś mi powiedział,